Bóg dopuszcza w tym konkretnym czasie, w którym żyjemy, prawda? Czyli w tym, w którym żyli adresaci literatury apokaliptycznej, Bóg pociesza ich w ten sposób, że dopuszcza, że chwilowo, tymczasowo dominują, mają przewagę synowie ciemności. W tym momencie oni was uciskają, w tym momencie oni są górą, w tym momencie oni rządzą światem politycznym, światem religijnym, światem ekonomicznym. Ale Bóg zapowiada, że to już nie potrwa długo, że niedługo nastąpi dzień pański, że niedługo nastąpi dzień sądu, w którym synowie ciemności, w którym niesprawiedliwi, w którym ci, którzy was teraz uciskają, zostaną zgładzeni, zostaną osądzeni. A wy, synowie światłości, ci, którzy byliście wierni mnie, ci, którzy byliście wierni Bogu, zostaniecie wynagrodzeni za tę wierność w ten sposób, że zostaniecie uwolnieni od tych wszystkich nieszczęść, że zostaniecie uwolnieni od cierpień i nastanie wymarzony stan, który nazywa się w Biblii Królestwo Boże. Stan, w którym nie będzie już niesprawiedliwości, w którym nie będzie już ucisku i w którym sprawiedliwi w nagrodę za swoją wierność będą doznawać wiecznej szczęśliwości. Posłuchajcie, jak to brzmi w wykonaniu proroka Daniela, czyli tekstu, który znalazł się w kanonie Starego Testamentu. Wtedy powstanie król odmienny od poprzednich. Będzie wypowiadał słowa przeciw Najwyższemu i wytracał świętych Najwyższego, a święci będą wydani w jego ręce aż do czasu. Wtedy odbędzie się sąd i odbiorą mu władzę, by go zniszczyć i zniweczyć doszczętnie. A panowanie i władzę i wielkość królestw pod całym niebem otrzyma lud święty Najwyższego. Królestwo jego będzie wiecznym królestwem. Będą mu służyły wszystkie moce i będą mu uległe. W tym czasie Izrael dostąpi zbawienia, ci wszyscy, którzy zapisani są w księdze. Wielu zaś, co posnęli w prochu ziemi, zbudzi się, jedni do wiecznego życia, drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. Mądrzy będą świecić jak blask sklepienia, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, jak gwiazdy przez wieki i na zawsze. W księdze Daniela znajduje się też bardzo ważny tekst wspominający pewną postać, o której Jezus w swoim nauczaniu mówi bardzo często. Mianowicie prorok Daniel mówi następująco. Patrzyłem, a oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi on do Przedwiecznego i wprowadzają go przed niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a jego królestwo nie ulegnie zagładzie.